Komfortowe lato telewizji M T V dwadzieścia cztery, Kraków, Wiślany Ogród. E, wspaniała pogoda, wspaniała atmosfera i fantastyczny gość. Józef Lassota moim gościem będzie dziś o polityce, o muzyce, o, o miłości, o jedzeniu. Mam nadzieję, że o wszystkim. Specjalnie dla naszych widzów. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Witam serdecznie również. Cieszę się, że po wielu latach znowu M T V mam kontakt, bo rzeczywiście kiedyś miałem dosyć bliski i częsty, ale cieszę się bardzo, że jesteście Państwo tutaj. No, na mało, że Wiślany Ogród, restauracja na wodzie, to jeszcze statek Sobieski, który pływa, który cieszy się dużym powodzeniem. Rejsy się odbywają, dla dzieci tematyczne rejsy. Także można, można tutaj funkcjonować. Oczywiście w tym roku jest to znacznie trudniej, no bo jest sprawa pandemii, COVID jednak bardzo ograniczy działalność i przez parę miesięcy w ogóle nic się nie działo. Ale teraz znowu powoli rusza, chociaż no, nie ma turystów zagranicznych za wielu. Jest głównie, głównie to są Polscy, ale może to może być też dobre, bo Polacy, Polacy często wyjeżdżali za granicę, nie znając własnych, <laughs> własnego kraju, własnych takich możliwości, wspaniałych miejsc. Jedno z nich jest właśnie tutaj.
No, fantastyczne miejsce, to muszę przyznać. Teraz wspomnieliśmy, że mm, polityk, prezydent miasta Krakowa, lata dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt osiem, e, poseł na Sejm trzech kadencji. Teraz już o politykę pan ma troszeczkę taki dystans do polityki, troszeczkę z dala. Gdybyśmy mieli ocenić, jak wyglądała ta polityka, kiedy pan był e, posłem, a jak e, w obecnej sytuacji pan ocenia to, co się dzieje w polityce?
No to jeśli tak można powiedzieć, to jeszcze może zaczniemy od jeszcze wcześniejszych lat, od zmian, które nastąpiły w latach dziewięćdziesiątych. Powiem, że tak z perspektywy, patrząc z tych już, no już kilkudziesięciu lat, był to najwspanialszy okres, głównie z tego powodu, że w ludziach było dużo entuzjazmu, dużo nadziei, dużo takiej wiary, że nam się uda wiele rzeczy dobrze zrobić, zmienić. To potem jak zaczęła, i to i rzeczywiście partie nie odgrywały jeszcze takiej roli. Natomiast potem jak zaczęło się te, zaczęły się te podziały, już ta partyjność wchodziła, było coraz trudniej, no bo zaczęły się tworzyć obozy i tak dalej. No i dzisiaj sytuacja jest trudna moim zdaniem. Ona jest trudna politycznie, jest trudna społecznie. Nie, ja nie mówię już o, o pandemii, no bo to jest niejako inna zupełnie sytuacja. Ale ten okres tych lat dziewięćdziesiątych, bo rzeczywiście byłem prezydentem Krakowa dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt osiem, to było, to były cudowne lata w sensie właśnie takiego, takiej wiary, że, że potrafimy. No, ta wiara nie zawsze się potem udało spełnić te wszystkie oczekiwania, no bo <laughs> wydawało się, że jak już mamy demokrację, mamy wolność, mamy kapitalizm, początki kapitalizmu, to mamy przecież hale, które, fabryki i tak dalej, że przyjdą tutaj, będzie produkcja, będzie, będzie praca, będzie dobre życie. No to wcale tak nie, od razu się nie działo i nie dzieje, bo to jest normalny proces. Więc ten okres był najwspanialszy. Ja rzeczywiście wtedy bardzo dużo pracowałem. Byłem sześć lat prezydentem, nie wiem <laughs> kiedy to minęło, to błyskawica była. Później byłem posłem trzeciej kadencji, to jest dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące jeden. I to był też taki okres, kiedy wtedy się oczywiście przygotowywało do wejścia do Unii Europejskiej. Te wszystkie ustawy, które trzeba było dopasować, żeby to było kompatybilne z prawem Unii Europejskiej, cała ta akcja kampanii i tak dalej, to, to się... Zresztą dużo było obaw też takich, jeśli chodzi o, tą, o wejście do Unii Europejskiej, to na bardzo wielu spotkaniach podkreślano, czy nie zatracimy własnej tożsamości jako państwo, jako naród przede wszystkim. No i to była taka główna obawa, ale udało się generalnie przekonać większość do tego, że, że jednak trzeba razem pójść, bo, je, bo dzisiaj, zresztą no normalne, że nie da się indywidualnie funkcjonować. W tym zglobalizowanym świecie trzeba być jednak w jakiejś, w jakimś zorganizowanym organizmie. To był okres, kiedy również byłem przez rok i prezydentem, i posłem. No to, to było bardzo trudne. To się nie dało pogodzić tak na, na dobrą sprawę, dlatego że albo się jest posłem i trzeba się angażować w Sejmie, pracować dla Sejmu, albo prezydentem, gdzie no, wiadomo, że tu absorbuje cały czas, jest zaabsorbowany sprawami miasta. Tak prawdę mówiąc, wtedy, kiedy właśnie urzędowałem, to byliśmy tak zakręceni, że wydawało nam się, mnie osobiście również, że cały Kraków żyje tymi problemami, którymi zajmuje się magistrat.
Okazuje się, że potem jak przestałem być prezydentem i trochę poszedłem na bok, zacząłem y, przyglądać się, tak naprawdę ludzi mało to interesuje, co się dzieje w magistracie, jakie decyzje. Ludzi interesuje, jakie są konsekwencje różnych działań, różnych poczynań, a tak naprawdę no, w, te środowiska, y, lokalne społeczności y, mają swoje problemy i to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ważne, żeby się organizować w tych lokalnych społecznościach, bo to jest, to daje siłę dla przekazywania tych spraw, które chce się załatwić. Ja pamiętam, że wielokrotnie jak przychodzili jacyś mieszkańcy jakimiś tam swoimi problemami lokalnymi, to mówię, słuchajcie, załóżcie stowarzyszenie. Inaczej się rozmawia z podmiotem prawnym od razu, bo wtedy jest to wiadomo, jest partner do rozmowy. Nie rozmawia się z każdym osobno, tylko jest partner do rozmowy. I to daje właśnie taką możliwość wspólnego działania. Zresztą Kuroń kiedyś na, przecież na zjeździe Solidarności, nawiązując do palenia komitetów partyjnych P Z P R-owskich w Gdańsku, komitetu, mówił, że zamiast palić komitety, zakładajcie komitety. Ja to zawsze powtarzam właśnie, bo to jest to, jest to co, co tak naprawdę w życiu społeczności jest ważne. Później przez dziesięć lat właściwie się nie angażowałem. No, byłem radnym, radnym miasta, radnym wojewódzkim przez jakiś czas. I dopiero po dziesięciu latach wróciłem do Sejmu znowu. I to już zupełnie inny Sejm, zupełnie inna już. Ja nie poznawałem tych metod pracy, które nie, znaczy nie mogę porównać tych, co było wcześniej w stosunku do tego, co było później. Jak pamiętam taką sytuację, kiedy y, oczywiście przyszedłem taki trochę y, chętny do działania i, i oczywiście chciałem te sprawy lokalne, żeby jakoś y, zrobić, y, żeby z nimi się zająć i chciałem założyć, powołać zespół, bo to jest zespół parlamentarny, taki zespół dla województwa małopolskiego. I oczywiście wszystkich posłów ze wszystkich opcji, którzy byli, no oczywiście zaprosiłem. I pamiętam taką rozmowę, jak kiedy mówię premierowi Tuskowi, że właśnie taka inicjatywa, że trzeba to działać, bo w ten sposób się da uzyskać. I on mi mówi, mówi, słuchaj, no życzę ci powodzenia, ale nie licz na to, że będą, że to, że to długo będziemy, będziecie razem działać. I rzeczywiście po pierwszych dwóch spotkaniach zaczęły się już <laughs> podziały, zaczęli się już te, te spięcia.
Już ta opozycja, wtedy PiS był w opozycji, więc zaczęli szukać dziur w całym, nie dało się wspólnie występować, chociaż parę rzeczy udało się popchnąć, jak chociażby tą S siedem z Krakowa do, do granic województwa świętokrzyskiego, bo wprawdzie dopiero teraz jest to realizowane, ale myśmy doprowadzili do tego, że był już przetarg ogłoszony. Nie wiem, dlaczego to pięć lat jeszcze musiało później trwać. A to była bardzo ważna sprawa dla naszego regionu, gdyż, gdyż no, właściwie wiadomo, jak się wyjeżdża z Krakowa, jak się dojeżdża do Krakowa. Wyjeżdża po południu, a dojeżdża przed południem w kierunku Warszawy, no to trzeba nieraz stracić godzinę albo i dłużej. No więc to działanie w Sejmie już nie było takie, że się myślało o tym dobru wspólnym, bardziej się myślało o interesach partyjnych. No a no nie będę ukrywał, że to, co się teraz dzieje, ja oczywiście żałowałem, bo startowałem w wyborach, nie uzyskałem wystarczającej ilości głosów, no około czternastu tysięcy, ale to nie wystarczyło do tego, żeby wyjść. I początkowo, początkowo no, było mi przykro całkiem normalnie, jakoś tak się, człowiek zawsze tak się nastawia i, i działa, to jasne, że tak. Ale dzisiaj po tych paru miesiącach to czasem błogosławię to, że, że nie jestem w Sejmie, bo pewno psychicznie to jest bardzo trudne, bardzo trudne do wytrzymania, kiedy, kiedy właściwie jest tyle y, takiej buty, arogancji, zakłamania. Y, tam już nie ma w ogóle mowy o, o działaniu wspólnym. Nie ma, nie ma właściwie dziedziny, gdzie, gdzie by się razem działało. Nawet prezydent, który powinien być taką instytucją, taką y, osobą, która próbuje jednoczyć, próbuje pokaz- pokazywać, żeby jednak razem działać, no też jest jednoznacznie określa się i, i właściwie nie, nie ma, nie ma takiej płaszczyzny, gdzie można by uzgadniać, nawet polityka zagraniczna. Nawet polityka zagraniczna, która zawsze była wyjęta z tej, z tej, tych podziałów partyjnych, bo przecież to przystąpienie do NATO czy do Unii Europejskiej, to obojętnie kto rządził, to jednak była ta, ta działalno, to działanie było myślenie wspólne, działanie wspólne. Tak dzisiaj tego nie ma. Więc no, bardzo, bardzo to jest okres dla mnie smutny. Dla mnie smutny, bo, bo te wszystkie wartości, te wszystkie dążenia, które kiedyś mieliśmy w Solidarności, kiedy Jednak wierzyliśmy, że to się uda, że to dzisiaj zostają yy, właściwie niwelowane i powoli wracamy do systemu, który był za P Z P R-u. No i to po prostu dla mnie jako człowieka już no, nie młodego, który poświęcił kawał życia dlatego, żeby to zmienić, żeby inaczej się żyło w Polsce, żeby, żeby się żyło normalnie, jest to bardzo trudne psychicznie. Dlatego mówię, czasem się cieszę, że nie jestem w Sejmie.
No, ale nie jest pan, nie jest pan w Sejmie, ale jest pan za to w pięknych okolicznościach przyrody, bo e, gdyby nie te zmiany w Polsce, które nastały, to tych statków tutaj byśmy nie mieli, tej pięknej restauracji byśmy nie mieli, nie moglibyśmy się, nie wyjeżdżając w, w dobie pandemii na wakacje, spędzać e, takiego mini urlopu.
No może aż tak to nie, chociaż ten tutaj armator obecnie, obecnie moja żona razem z synem Piotrem, swoim synem Piotrem są właścicielami tego, tych obiektów, bo to nie jest jeden obiekt, to jest wiele obiektów. Moja żona zmarła, pierwsza żona zmarła siedemnaście lat temu, no i po, po siedmiu latach samotnego życia po raz drugi ożeniłem się i rzeczywiście powiem, że z przyjemnością tu przychodzę i nawet próbuję czasem coś włączyć, podpowiedzieć. Nie wiem, czy mnie słuchają, czy nie słuchają, no ale w każdym razie, w każdym razie to jest działalność, która naprawdę jest warta tego, żeby trochę poświęcić czasu, energii i swojego, swojego jakiegoś tam nawet doświadczenia, prawda? Chociaż to nie jest wcale łatwy kawałek chleba, jak widzę, bo to sprawę, to pięknie wygląda, jak się przychodzi. Są kwiaty, są statki, są ludzie zadowoleni, ale wiadomo, że każda działalność wymaga ogromnie dużo takiego wysiłku, dużo i tolerancji również do pracowników, prawda? No bo to wiadomo, między ludźmi jest różnie. No ale dają sobie radę świetnie, więc cieszę się z tego i, i mogę sobie również tu usiąść prawie jak u siebie.
Panie prezydencie, to w takim razie już dzisiaj pana zapraszam w imieniu naszej telewizji. Planujemy tutaj e, gościć tej jesieni z koncertem Mietka Jureckiego. Zanim czas odjedzie, tak się będzie nazywał koncert, to z najnowszej płyty Mietka Jureckiego. Będzie, jak nas tutaj zapewniają właściciele, będzie koncertowo, będzie rejsowo. To myślę, że będzie pan takim pierwszym kapitanem tego wieczoru.
No tu kapitan to jest, młody kapitan, także to jest. Natomiast, natomiast rzeczywiście to jest dobre miejsce. Nie wiem, czy pan wie o tym, że przez dwa, dwa lata były tu koncerty operetkowe, festiwal operetkowy na Wiśle.
Z pięknym rzeczywiście otoczeniem, bo to w czasie rejsu było i z piękną muzyką, solistami. Także taki koncert, no to świetnie, jeśli jeszcze pan Jurecki, no to to z gitarami, to będzie coś pięknego. Także dziękuję bardzo. Liczę na to, że znajdzie się miejsce jakieś <laughs> dla mnie również.
Na pewno. Panie prezydencie, miało być o muzyce, to to teraz jest o muzyce. Czego szuk- słucha e, nasz dzisiejszy gość? Jakiej muzyki pan słucha? Co pana inspiruje?
No, z, muzy- z muzyką u mnie nie jest tak, jak ja nie jestem jakimś melomanem, po prostu powiem szczerze, że ja raczej nawiązuję do tych lat, kiedy byłem trochę młodszy. <laughs> Trochę młodszy i no na przykład bardzo mi, bardzo przeżyłem to, że Wodecki odszedł, prawda? No, teraz odeszła Demarczyk. I tak powoli odchodzą ludzie, którzy, którzy kiedyś byli tymi, którzy, którym żeśmy się zachwycali, prawda? Więc raczej nawiązuję do sytuacji sprzed lat, już, już no niestety kilkudziesięciu lat, bo to tak trzeba powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o taką muzykę rozrywkową obecną, no nie pasjonuje mnie to, aczkolwiek nieraz z przyjemnością słucham. Nie zawsze, nie zawsze, bo, bo yy, rapowanie mi kompletnie nie odpowiada. Nie wiem dlaczego, ale może nie, nie odpowiada mi. Chociaż, chociaż są, bardzo mi się czasem podobają treści, które są przekazywane, prawda? Yy, Ale tak poza tym, no to bardziej, bardziej staram się nawiązywać do tych, do tej przeszłości.
Była muzyka, była polityka, no i teraz gastronomia. Co nasz dzisiejszy gość lubi jeść, co bardzo chętnie, czy można pana serce kupić? Czym żona kupuje? Jeśli można powiedzieć poza miłością, to jeszcze e, kulinaria.
Różne rzeczy, ale ja tu od jakiegoś czasu prawie codziennie przychodzę na zupę rybną, którą świetnie doprawia, doprawia kuchnia. Myślę, że pani Ala tu będzie się mogła wypowiedzieć na ten temat. Więc bardziej już teraz idę w kierunku takiego wegetarianizmu, mniej mięsa jem niż kiedyś. Czas od czasu schabowego również. I przychodzę tutaj, dostaję piękne danie, prawda? Jak wszyscy inni zresztą, to nie jest jakieś tam ekstra. No tak to czasem, no spotykamy się, Nie, nie za często, ale spotykamy się również towarzysko na grillu, gdzieś poza Krakowem, prawda, więc no tak normalnie, bez żadnych jakichś specjalnych oczekiwań. Nie jestem wybredny.
Panie prezydencie, czego należy panu życzyć na nasze, no, na te kolejne no, trudne miesiące, takie pandemiczne ciągle w, w Krakowie i w całej Polsce, to czego panu należy życzyć to raz, a dwa, już teraz zapraszam pana na nasze wrześniowe spotkanie i myślę, że będziemy jeszcze mogli długo, długo rozmawiać o, o Krakowie, bo też mamy jeszcze kilka pytań, więc myślę, że w naszych nowych odcinkach Spotkanie z Gwiazdą to pan będzie jedną z pierwszych gwiazd.
No, gwiazda świeci, ja chyba, że przez łysinę to mogę świecić, <laughs> ale ja myślę, że najlepsze życzenia, szczególnie już w moim wieku, to są życzenia zdrowia i żeby korona nie przyszła na głowę, żeby nie wsadzili korony na głowę obecnie, prawda, bo, bo jednak to jest groźne. A jak jest zdrowie i jakaś sprawność fizyczna, to i, i oczywiście intelektualnie również, umysłowa, to nie ma problemu. Poradzi sobie każdy w życiu. Tylko oby, oby, obyśmy byli zdrowi, a przede wszystkim, tak już mówiąc szerzej, no liczę na to, że w tej Polsce się będzie zmieniało, będzie się zmieniało w kierunku jednak takim, o jaki walczyliśmy te czterdzieści lat temu w Solidarności. Że dojdzie do sytuacji, kiedy społeczeństwo dostrzeże te, te działania, które są tak naprawdę szkodliwe, bo to, że kupuje się ludzi za marne pieniądze, to jest oczywiście, każdy potrzebuje pieniędzy. I to na pewno ta działalność, taka, ta, ta, te decyzje podejmowane, które obecny rząd w poprzedniej kadencji podejmował, jeśli chodzi o pomoc finansową, są bardzo dobre dla wielu przypadków, naprawdę w wielu sytuacjach bardzo pomogły rodzinom. Tylko że wiemy wszyscy o tym, każdy z nas prowadzi jakieś gospodarstwo, jakiś swój budżet i jeśli się nie zarabia, to wydawać można przez chwilę i się skończy pieniądze. A po to, żeby zarabiać, to trzeba stworzyć warunki ludziom. Mówię o państwie, prawda? Żeby, żeby do budżetu wpływały pieniądze, trzeba stworzyć takie warunki, żeby ludzie chcieli sami inwestować, chcieli produkować, żeby im się to opłacało, żeby im to dawało nie tylko satysfakcję, ale również konkretną korzyść finansową. Wtedy nam się będzie lepiej żyło, więc chciałbym Z- Oczekuję i bardzo bym chciał doczekać takiej sytuacji, że będziemy normalnym krajem, gdzie będą chcieli u nas fin- y, inwestować również zagraniczni inwestorzy, że będą przyja- będzie przyjazny klimat dla tych wszystkich działań, które pozwalają na to, żeby się społeczeństwo żyło lepiej. Samych darowizn nie da się wyżyć długo.
No, dziękuję bardzo za te życzenia. Życzę panu przede wszystkim dużo zdrowia i we wrześniu się spotkamy, nie wiem, czy na tym pokładzie, czy na niższym, ale we wrześniu się też spotykamy. Moim państwa gościem w komfortowym lecie był Józef Lassota, poseł na Sejm, prezydent miasta Krakowa, działacz i miłośnik sportu, o czym dziś nie wspomnieliśmy, ale będzie we wrześniu.